Siema, siema, witam. Jak tam u was, czaty? Jak, jak tam weekendzik? Czy jest różnica w audio? Doberek, doberek, witam.
Cześć.
<laughs> Cześć. Oczywiście patrzę się w telefon, cześć.
Nie, bo tak jakby chciałem coś posprawdzać, a akurat jest odpalony stream.
<laughs> Wziął moją maseczkę, bo chciał się czymś pobawić w ręce. Masz tutaj, od Lumixa.
Nie, no już mam.
Dzisiaj to jest taki randomowy, spontaniczny stream ze względu na to, że... E, Grzydyla? Nie sięgnę, jesteście daleko. Dobra, twoje zdróweczko.
Zdrowie.
Jej. W ogóle jak mnie słychać, S T X?
Na bogato.
Inaczej niż na moim zwykłym mikrofonie, czy praktycznie tak samo? Bo używam Szura mordeczki. Jest cudownie, mieszkam w domu numer trzynaście, jest piątek trzynastego, jest idealnie. Brakowałoby tu trzynastego miesiąca, który nie istnieje, nie?
Brakuje tylko, żeby zjeść ostrą zupkę w tym dniu.
Wypierdalaj. Jego tak zgięło po ostrej zupce, nie wiem ile to miało kelwinów. Czy tam jak inaczej się to nazywało.
Nie wiem. Wasze zdrowie, kurwa!
Widziałem tutaj, widziałem, <laughs> widziałem tutaj też.
Au! Zobaczyć na Genesis, czy mają.
A. Nie wiem, korci, jak ten mikrofon jest przede mną, to korci mi je.
Nie, proszę, do ust go nie wkładaj, okej? Bo później jak ja go włożę, to by jak będzie tak, jakbyśmy się całowali.
Nie. A. Sorry, musiałem.